Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd bierze się kakao? Mam na myśli to, czy ten brązowy proszek, który dodajecie do muffinków, to jest raczej kora, jak u cynamonowca, a może owoc, kwiat, a może sproszkowany korzeń? Zaraz wszystko się wyjaśni. W poszukiwaniu jadalnych części kakaowca zacznę może od zupełnie nieprzydatnej ciekawostki. Otóż kakao pochodzi z tej samej grupy roślin co, uwaga, zupełnie niejadalna dla ludzi bawełna, ale też baobab, z którego z kolei jadalne jest prawie wszystko. Wśród kakaowych kuzynów są też nasza rodzima lipa czy malwa, z których pozyskujemy głównie kwiaty. Wreszcie do rodziny ślazowatych, bo to o nich mowa, należy kola. Tak, to ta kola, której jadalne orzeszki w połączeniu z kokainą z liści koki dały początek Coca-Coli. Jadalną częścią kakaowca jest miąższ znajdujący się w owocu oraz nasiona, czyli inaczej ziarna kakao. I to właśnie z tych ziaren otrzymujemy kakao, jakiego używamy na co dzień. Zacznijmy jednak od miąższu. Jest taki lekko obślizgły i trochę obrzydliwy. I taka konsystencja zdecydowanie może komuś przeszkadzać. Ale wszystko wynagradza smak. Aromatyczna pulpa kakao jest i słodka, i lekko kwaskowa jednocześnie. Można ją spożywać na surowo, bezpośrednio po rozłupaniu owocu kakaowca. Jest naprawdę przepyszna. Miąższ nie ma jakiegoś super szerokiego zastosowania w przemyśle spożywczym, ponieważ duża jego część jest potrzebna przy obróbce ziaren kakao, o czym opowiemy w osobnym filmie. Więc do innych celów można wykorzystać jedynie jego część. Miąższ nie ma też tak dużej zawartości kofeiny, teobrominy czy flawonoidów jak ziarna, ale zawiera magnez i wiele witamin, na przykład E i D oraz witaminy z grupy B. Prócz jedzenia na surowo, na niewielką skalę robi się z niego napoje i dżemy. Ale wróćmy do ziaren. I tu niespodzianka. Ziarna kakao ani nie mają koloru kakao, ani nie pachną kakao, ani nie smakują kakao, jakie znamy. Właściwie to mają wszystko na opak. Po rozgryzieniu są super fioletowe. Dopóki nie zaczną fermentować, pachną w miarę dobrze, bo noszą na sobie jeszcze zapach słodkiej pulpy. Ale bynajmniej nie jest to zapach kakao. Natomiast smak, powiem tak, dla odważnych. Podziwiam i szanuję wszystkich, którzy napiszą w komentarzach, że jedli świeże ziarna wyciągnięte z owocu kakao i były pycha. Ale w mojej ocenie są naprawdę obrzydliwe. Aby nabrały jakiegokolwiek zjadliwego smaku, muszą być przefermentowane i wysuszone. I takie można czasem spotkać w sklepach ze zdrową żywnością. Surowe, ale przefermentowane i wysuszone. A żeby nabrały smaku czekolady, muszą być jeszcze wyprażone. Czy jest jeszcze coś, czym oprócz swojej dziwnej rodziny i fioletowych ziaren może zaskoczyć nas kakaowiec? A owszem. Otóż kakaowiec charakteryzuje się kauliflorią i kaulikarpią. Co to za stwory?
Ta pierwsza polega na tym, że kwiaty wyrastają nie z tych najmniejszych gałązek, tak jak ma to miejsce przy znanych nam wiśniach czy jabłkach, ale bezpośrednio z pnia czy z grubych gałęzi. Wygląda to naprawdę zjawiskowo, ponieważ na grubym pniu pojawia się maleńki, kilkumilimetrowy pączek, z którego rozwija się potem kwiat, no i coraz większy owoc. To zjawisko możemy podziwiać teraz w naszym biurze, bo właśnie zakwitł jeden z naszych kakaowców. Trzymamy teraz kciuki, żeby tym razem pojawił się też jakiś owoc. Taki owoc wyrastający bezpośrednio z pnia to analogicznie kaulikarpia, czyli to drugie trudne słowo. Po co roślinom kaulifloria i kaulikarpia? No, zwykle po to, aby zapylające je większe zwierzęta, takie jak ptaki czy nietoperze, nie musiały szukać kwiatów wśród liści, tylko żeby mogły łatwo się do nich dostać. Super rozwiązanie, tylko że zupełnie nie dotyczy kakaowca, ponieważ kakaowca zapylają małe, gryzące muszki. Moja teoria jest taka, że gdyby owoce kakaowca wyrastały na mniejszych gałązkach, to po prostu by je łamały, bo dojrzały owoc kakao waży około pół kilograma. O tym, co dzieje się z kakao po zbiorach, dowiecie się z kolejnego odcinka. Serdecznie zapraszam.
Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.